Płocie możemy spotkać w niemal każdym polskim łowisku. Na bazie tego gatunku powstało wiele skutecznych przynęt na drapieżniki. Jedną z nich pokażę Wam w dzisiejszym materiale. Cześć, witajcie! Nazywam się Rafał Mleczak i zaprezentuję Wam dzisiaj nowe wersje przynęty Savage Gear trzy D River Roach. Przynęty trzy D River Roach zostały opracowane w technologii skanowania trzy D prawdziwej płoci. Nic dziwnego, że wiernie odwzorowane detale przyciągają uwagę i sprawiają, że przynęta wygląda w wodzie naprawdę naturalnie. Teraz przynęty trzy D River Roach dostępne są w mniejszych rozmiarach osiem, dziesięć, dwanaście i czternaście centymetrów oraz w sześciu skutecznych kolorach. Przynęty trzy D River Roach posiadają specjalne gniazda na grzechotkę, które usytuowane są w dolnej części korpusu przy ogonie oraz w samym ogonie. Przynęty trzy D River Roach dostępne są standardowo na sztuki, ale przygotowaliśmy też ciekawe zestawienia kolorów sprawdzające się w czystej i w dość mętnej wodzie. Są to wersje Clear Water i Dark Water dostępne w opakowaniach w blistrach. Dobra, a teraz czas trochę porzucać. Gumy trzy D River Roach to przynęty o dość subtelnej, ale jednak wyrazistej pracy. Łączą w sobie delikatne kołysanie się korpusu z dość wyraźnym kopaniem ogonem. Gdy wprowadzone w poprzednim sezonie przynęty River Roach w wersji osiemnaście i dwadzieścia dwa centymetry udowodniły swoją skuteczność, marka Savage Gear postanowiła wprowadzić mniejsze wersje tej przynęty.
To przynęty, które sprawdzają się podczas jednostajnego ściągania w płytkich łowiskach, ale także podczas łowienia dłuższym, pojedynczym opadem w łowiskach o większej głębokości. Jesteście gotowi na kolejną przygodę? Wypróbujcie mniejsze rozmiary przynęty trzy D River Roach w akcji podczas łowienia szczupaków, sandaczy i okoni. Pamiętajcie też o subskrybowaniu naszego kanału, kliknijcie w dzwoneczek, postawcie kciuk w górę i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym materiale.